Widzę, że już...
O, siedzi. Nie oplułem się, ale przepraszam.
Jezus Maria.
Przepraszam, jak go widzę, to już mi ślina, nie wiesz? Na frajera. Jak powiedziałem, że wszystko wiem, że on wszystko wie, że tego filmu ja mówiłem, że nie będzie, żeby go po prostu nastraszyć. Ale życie. Prędzej czy później. Tylko jeszcze teraz poszkodowana musi się odważyć, bo ona ma fajną karierę, więc musi się... Zacenzurujcie to, dobra?
Mhm.
Bo nie chcę, żeby...
Dobrze.
No, żeby było, żeby już powiedziałem za dużo. Ma fajną karierę, taką jak powiedziałem przedtem, zacenzurowaną i ona nie chce po prostu zepsuć sobie, wiesz. No wiesz, nie chcę się w sensie w to wszystko mieszać z powrotem, ale jakby są od niej bardzo duże dowody, nagrania głosowe i nie tylko. No, żeby zamknął pysk.
Pamiętasz, co to było? Aha, i dlatego wtedy ciebie uderzył.
Tak.
No.
Nie, boli mnie nos, idę się przebrać.
Tak?
No.
No dobra, dzięki Natan, trzymaj się.
Dzięki.
Cześć, Aleksandra Florczak, a wraz ze mną Natan Marcoń. Witaj, Natan.
Cześć.
Co tam sprawdzasz wykopa?
No.
I co, zadowoleni wykop?
No zawsze, bo wykop to jest jedyna normalna społeczność.
Widzę, że już...
O, siedzi Nie oplułem się, ale przepraszam.
Jezus Maria.
Przepraszam, jak go widzę, to już mi ślina cieknie, wiesz? Na frajera. Ważne, że kopa dostał, może mu się coś przestawi na łeb.
Przytoczone zostały parę shotów z mojego wywiadu z tobą.
Albo widać jak... Aha, szotu z wywiadu.
I właśnie co ty tam odpowiadałeś? Bo ja nie bardzo mogłam śledzić do końca konferencję. O co chodziło? O narkotyki, tak? I o co jeszcze?
Ale no chuj z tymi narkotykami, to jest mi jakby nie chce każdy robić co chce, w to mam. Po prostu to Adriana, on dawał urywki 3-sekundowe, kurwa. Jak możesz 3-sekundowe urywki dawać? Bez pytania, bez odpowiedzi, tylko 3 sekundy, kurwa, urywków. Jak ktoś ma 12 lat, to w to uwierzy. Ale ja mam w dupie opinię 12-latków jakieś urywki dać. Wystarczy całe. Tak samo jak, no on krzywdził chłopców i kończy się szot. O kurwa. I co można z tego wymyślić? 200 kurwa rzeczy.
Niosłeś idealnie 90 kg.
Tak, męczyłem się z tym, bo se półtora... Kurwa, napierdalałem mi ten nos, wiesz?
Mhm.
Jak robię mimikę twarzy.
Postaraj się po prostu nie ruszać, bo może on faktycznie być złamany.
No kurwa, mi się wydaje, że może być lekko.
Ale to Adrian pierwszy ciebie zaatakował, prawda?
No tak, ja nie będę go atakował pierwszy.
No tak, on ciebie zaatakował, ale co on w ogóle zrobił? On ciebie uderzył, czy jak to wyglądało? Ty pierwszy go polałeś wodą chyba, tak?
No ale nie, to moja prawniczka. Potem rozmawiał ze mną.
Dobrze, twoja prawniczka. No i jakby jak doszło do tej walki, to myślisz, że... Bo w ogóle to była największa walka w historii freaków na ważeniu, na face to face.
Co, no dostał kurwa w pysk, przewrócił się. Potem dostał kurwa kopa w mordę. I tyle. Historia lubi się powtarzać. Amadeusz też kopnął go w ryj.
No tak, ale myślisz, że to było dobre zachowanie z obu stron?
A jak z obu stron? On mnie zaatakował pierwszy.
No tak, zaczął pierwszy, ale ty mu oddałeś też, nie?
No kurwa, oddałeś, to może miałem nachylić łeb i dać se kurwa napierdalać po ryju. Co za pytanie głupie. Ej, serio, najgłupsze pytanie, jakie słyszałem w życiu.
No wiesz, no niektórzy nie odpowiadają na...
No to są p***ami, kurwa, jak ktoś dostanie w ryj i patrzy na niego. I nastawia drugi policzek. No, on mnie pierwszy zaatakował, to rzuciłem się na niego, oddałem mu i go znokautowałem, kurwa. Przepraszam, nie znokautowałem, tylko jak to się nazywa?
No, rozumiem.
No wiem, nie wiem, no teraz nie mam takich natłoku myśli. No po prostu go kurwa powaliłem, kop kurwa na mordę poszedł, ten kurwa wstał, na plecy mi się rzucił, zaczął mnie w tył głowy atakować, kurwa.
Szmaciarza. Tyle mam do powiedzenia.
No i mówiłeś, że nie wyjdziesz do tej walki jutro.
Nie wyjdę, jeżeli mam złamany nos.
Mhm. No już.
Nie dopuszczą mnie to po pierwsze, a po drugie, jakbym wyszedł, to dostanę lekko w nos i k***a, koniec walki.
No.
Mam złamany nos.
No zdecydowanie, ale Polak chyba też dostanie karę od federacji.
Wątpię, <laughs> znaczy Polak nie płaci kar, które dostaje.
Dlaczego?
Bo jest pupilkiem, nie wiem dlaczego. No, ja mi nikt tego nigdy nie wytłumaczył.
No a ty dostałeś karę za...
Tak.
Za?
Tak. Za Beatrice.
Że poruszyłeś ten temat w ogóle.
Tak. Tak.
No ale potem na face to face też powiedziałeś o tym, że tą karę dostałeś i dokładnie za co.
Tak. A wiesz, co jest najlepsze, że tego nie ma w kontrakcie.
Nie ma?
Nie ma. Mi powiedzieli, że to jest w kontrakcie.
Mhm.
Powiedzieli mi, że to jest w kontrakcie. Okłamali mnie, że to jest w kontrakcie.
Mhm.
A to mój menadżer podpisywał.
Mhm.
I on o tym nie wiedział, tylko ja zaufałem to federacji, nie?
Mhm.
To jest w kontrakcie, podpisali to, ja to powiedziałem. Tym bardziej ja to powiedziałem, bo dostałem zgodę od jednego z włodarzy, że mogę to powiedzieć.
Okej.
Powiedziałem to, potem uzyskałem odpowiedź, a to gadaj z nim. Jak on ci źle powiedział, niech on ci zapłaci to. No i tyle. A i teraz też dostałem, żeby nie mówić o tym, nie?
Mhm.
Żeby o tym po prostu nie mówić. I Polak wykorzystuje tak takie rzeczy, to jest tak dla mnie chore,
A co sądzisz o tym jego przebraniu policjanta?
No nie wiem, sam sądzić. On to teraz, jak był Jokerem, to dobrze.
Powiedziałeś, że ty <laughs> lubisz taki.
Jakby te show było takie, że fajnie unikał odpowiedzi.
Mhm.
A teraz bardzo źle manipulował. No przepraszam, ktoś jak ma więcej niż 12 lat i więcej niż 12 IQ lub więcej niż ujemne IQ, no to zrozumie taką łatwą manipulację. 3-sekundowa odpowiedź. Masz teraz w tym momencie dowód, pokaż, powiedz imię i nazwisko. Nie powiesz imienia i nazwiska osoby, którą skrzywdziłem, pomawiacz. No tak, będę przy 100 paru tysięcy ludziach mówić imię i nazwisko jego, nie?
Mhm. No a jakby jeżeli chodzi o Polaka, no to on z łzami w oczach na końcu powiedział, że będzie bronił swojej rodziny do końca i
Manipulacja.
tak to odebrałeś, że manipuluje widzami?
Manipulacja.
A co w ogóle, co tam czytasz?
Wykop. A ja ci odpowiadam.
Dobrze.
Po prostu jestem wkurwiony, wiesz, a mnie wykop odstresowuje, przepraszam.
No widzę, że jesteś wkurzony, bo nawet do mnie powiedziałeś najgłupsze pytanie jakie.
No bo akurat to było głupie pytanie, nie?
Nie no, ale...
Ty nie jesteś głupia, tylko głupie pytanie.
Nie no, ja wiem, o co chodzi, ale słuchaj, bo ja cię zapytałam dlatego, że na przykład, nie wiem, Liza powiedziała do Nawci, co powiedziała.
Ale Liza jest... Jaka jest Liza? No przepraszam, z całym szacunkiem.
Ale poczekaj, powiedziała Liza coś, a Nawcia jej nie odpowiedziała tym samym i o to mi w ogóle chodziło.
Ale co ma odpowiedź do rękoczynów?
No nic, no to jest już jakby tłumaczę ci, dlaczego takie pytanie zadałam.
No nie, no to jest bez sensu.
Nieważne, nieważne już. W takim razie powiedz mi, czy ta kara, którą dostałeś, to opiewa jakby prawie całą kwotę twojej wypłaty?
Nie, no całą kwotę nie, coś ty. Nie, ale odczuwalne to jest dla mnie ta kara.
A ten film, o którym mówiłeś, w końcu do kogo to trafi? Bo mówiłeś o tym, że do tych komentarzy.
No zobaczycie, nie będę mówić, on grozi ludziom nożem. Przepraszam, mówi, że kogoś potnie nożem. Nasyła auta, żeby robili zdjęcia.
Tyle.
No i
Co, ja będę ryzykował kogoś życiem albo zdrowiem?
no nie, no absolutnie.
No.
Słuchaj, a z tym przebraniem za swoją adwokat, to też podkręciłeś trochę jego.
Coś ty, dlaczego? Bo jestem swoją prawniczką? Nie, nie, nie.
No ale wiesz, no przebranie było wprost jakby nawiązaniem do niego.
Nie, dlaczego? To ty tak sądzisz.
Tak?
Tak. Nie, ja się przebrałem za swoją prawniczkę.
I co miałeś na celu? Właśnie.
Bronić siebie, bo wiedziałem, że będzie mnie atakował. Zarzucał coś.
A ty wiedziałeś, że on przyjdzie jako policjant?
Ja wiem. Powiem ci tak.
No.
On, jak zwykle, nie wiem, może taki zbieg okoliczności. Znów z jednym z włodarzy sobie siedział i gawędowali, kurwa, będzie robił.
Mhm.
Także, no nie wiem, może zbieg okoliczności. Ja też wiadomo mówię, ale już przestałem jakby mówić, co będę robił, bo to jest tak, że coś płynie w tajemnicy i potem Adrian o tym wie, nie? Dlatego tak powiedziałem o tym filmie. On był taki pewny siebie i przestał być pewny siebie, jak powiedziałem, że wszystko wiem, że on wszystko wie, że tego filmu ja mówiłem, że nie będzie, żeby go po prostu nastraszyć.
Mhm.
Ale no zobaczycie. Prędzej czy później. Tylko jeszcze teraz poszkodowana musi się odważyć, bo ona ma fajną karierę, więc musi się... Zacenzurujcie to, dobra?
Mhm.
Bo nie chcę, żeby...
Dobrze.
No, żeby było, żeby już powiedziałem za dużo. Ma fajną karierę, taką jak powiedziałem przedtem, zacenzurowaną i ona nie chce po prostu zepsuć sobie, wiesz. No wiesz, nie chcę w sensie w to wszystko mieszać z powrotem, ale jakby są od niej bardzo duże dowody, nagrania głosowe i nie tylko.
Uważasz, że dobrze, że przerwano tą konfrontację waszą, czy ty chciałbyś na przykład dokończyć?
Ja chciałem dalej, kurwa, gadać z nim, chciałem dalej z nim gadać. Ja nawet nie chciałem rękoczynów, wiesz?
Mhm.
Chciałem dalej z nim gadać po prostu.
A co go tak mocno wyprowadziło z równowagi? Co ty wtedy powiedziałeś, że on zaczął ciebie atakować? Pamiętasz, co to było?
No, żeby zamknął pysk.
Aha, i dlatego wtedy ciebie uderzył.
Tak.
No.
Nie, boli mnie nos, idę się przebrać.
Tak?
No.
No dobra, dzięki Natan, trzymaj się.
Dzięki.